Cześć, jestem adamowski_10 i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku drugiego sezonu Boso przez Minecrafta. Słuchajcie, co tu się odbywa? Ach, słuchajcie, zainstalowałem sobie, słuchajcie, shaderki. Jakie to jest piękne po prostu, ludziska, takiego pięknego Minecrafta to ja w życiu nie widziałem. Po prostu szok. Chociaż jakoś tak dziwnie się skrzynki bagują tu. To chyba nie miało tak być, co? A dobra, grzybić skrzynki. Skrzynki nas niespecjalnie obchodzą teraz. Chociaż... Dobra, tak, to na pewno przez te shaderki. Tu gdzieś stał... O, jest shulker box, dobra. Od Mitimin, słuchajcie, shulker box. Już jakiś czas temu to dostałem, ale zapomniałem o tym, słuchajcie. Mamy tu kuboidy premium, mamy tu różne takie tu ładne rzeczy, pyk, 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 pyk i takie rzeczy tu. Serdecznie pozdrawiam Mitimint. Słuchajcie, widzicie, jak pięknie jest, słuchajcie, a jesteśmy, słuchajcie, na 11. Dlaczego? No ogólnie powinno być jakoś 1.8 czy 1.9 teraz, ale uznałem, że 1 na 11 nagramy, ponieważ tutaj mamy naszą piękną dżungelkę i ona na pewno będzie świetnie wyglądać na shaderach. A, i oczywiście jakie shadery? Takie Wisdom Shaders. To kilka zainstalowałem, te mi się spodobały najbardziej. Możecie mi pisać, jakie shadery byście chcieli zobaczyć. U mnie czy coś takiego. Co to? Nie rozkopywać, głęboko. Dokładnie, tam jest głęboko. Tam ktoś jakąś złą dziurę wykopał, więc zabudowałem tak i dałem ostrzeżenie. Słuchajcie, napiszmy na czacie, nie piszcie teraz nic do mnie, bo zwiedzam świat na F1 i nie widzę czatu. Dobra. Słuchajcie, pójdziemy sobie tak tutaj troszkę. Przejdziemy przez tą dżungelkę. <clears throat> Naprawdę, kurczę, pięknie jest, jak nie wiem. I będzie teraz spam, piszę, piszę, no. Słuchajcie, pięknie tu jest. A, to jest moja początkowa ta działka. Słuchajcie, patrzcie, jak to fajnie wygląda. To jest po prostu coś świetnego. Zrobię zdjęcie na miniaturkę. Nie, tam wcześniej było ładniej. Trzeba, wrócimy się i tam zrobię zdjęcie ładne na miniaturkę, bo to jest po prostu tak piękne, po prostu ludziska. Słuchajcie, ja tak sobie, kurczę, myślałem... Słuchajcie, bo przez dłuższy czas miałem komputer, co by nie powiedzieć, no nie najlepszy miałem, tak? No i nawet nie próbowałem instalować shaderów, bo wiedziałem, że one nie będą po prostu chodziły mi, tak, że komp nie da rady. A teraz, słuchajcie, sobie... No właśnie, 27 klatek jest, nieźle, co? W czasie nagrywania i shaderki, no. Ale teraz mam, wiecie, mam ulepszony mocno komputer, więc... Teraz tak sobie, wczoraj wieczorem sobie pomyślałem, przecież, kurczę, teraz te shadery będą chyba chodziły bez problemu, więc... No i faktycznie chodzą bez problemu. Odświeżymy czanki. O!
Jakiś większy ten teren, coś by się ten... Jakoś tak... Dobra, ja zrobię to zdjęcie sobie potem. Słuchajcie, pójdziemy na RTP. Ciekawi mnie, jak wszelkie domki będą wyglądały. <clears throat> Okej, mamy... Aha, to sadzonki. Myślałem, że liście lecą, o matko. Słuchajcie, jak pięknie. O, tu jest czyjś domek. Nie będziemy dzisiaj sprawdzać, czyje są te domki w ogóle, ale... Patrzcie na tą wodę. Tak po prostu realistycznie to wygląda świetnie. Aha, tu jakaś wiata taka, aha. Okej, okej. Kościół? Serio? Chwila, to jest tabliczka. Tylko delikatnie się... O. Halo, tabliczko. Halo. <gasps> Nie ma działki. Tu ktoś bardzo złe rzeczy wybudował. Więc to zniszczymy. Okej, zombie, coś. Co tak syczy? Wolę nie wiedzieć. Dobra, na F1 pokonamy zombiego. Słuchajcie, to jest tak piękne, że ja normalnie się po prostu zachwycam i naprawdę... Ho. I będę się tym zachwycał pewnie długo i coś mi się wydaje, że będę teraz często nagrywał na shaderach, bo naprawdę takie są kurcze ładne, ludzie. Ja też nie pomyślałem wcześniej, żeby to zainstalować. Ale kurczę ładnie. Nawet zwykły, słuchajcie, teren, zwykłe góry, jakieś pogórki, wzgórza, coś. Nawet to wygląda po prostu tak pięknie. Patrzcie, drzewa się odbijają w wodzie, widzicie to? Wow. No nie gadaj, trzymam pochodnie i... O kurczę, nie, to jest świetne. Idę z pochodnią w łapie i mi oświetla. O matko, po prostu świetne. Dobra, ale dzisiaj nie będziemy chyba chodzili po kopalniach. Au. O kurczę. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie. Daj mi w lewą łapkę, o. Giń. Giń. O matko, jak pięknie tu jest ludziska, słuchajcie. To jest coś po prostu cudownego, normalnie. O, tam będzie lawa, prawda? Lawa nawet pięknie wygląda. Wow. Patrzcie na ten domek i księżyc za tym domkiem. To nawet w noc jest ładna. Kurczę. A dlaczego się robi noc? Ja chciałem dzień. Jest działka czyjaś. <laughs> To wejście jest straszne. O matko. Słuchajcie. O kurczę. Dobra, walczymy. Giń. Giń. Au. Przypadkiem pochodnie postawiłem. Oddaj pochodnie, dobra. <clears throat> Idźmy sobie dalej. Słuchajcie, to jest takie fajne, takie oświetlenie ładne, dynamiczne, takie to wszystko naturalne, ładne. Jakieś też teksturpaki możecie proponować. Ja, słuchajcie, sobie wgrałem teksturpaka tutaj Chroma Hills. Kiedyś mi się on bardzo podobał. No i nadal mi się on bardzo podoba, ale niestety shadery powodują, że on się jakoś tak dziwacznie, bardzo dziwacznie baguje.
Bo shadery próbują z niego zrobić 3D, ale przez to jakieś błędy się robią i wygląda to no kiepsko. Co najmniej kiepsko. Ło, ten prom, o matko, to jest świetne. Bloki magmy, jak ładnie. Czy to jest czyjaś działka? Niestety tak, aby było, jakbym sobie wziął to. Jakie to piękne, co? Wow. Jak to genialnie to po prostu wygląda, słuchajcie. Świetne, co? Koteczek! Mój kot, skąd się tu wziął mój kot? No dobra, będziesz za mną chodził. Albo nie, home, magazyn. Kotku. W magazynie bądź tu, halo. Kotek. No i sobie poszedł. No i zniknął. Co ja poradzę, no. Słuchajcie, już się robi dzień, już się robi dzień piękny. Więc słuchajcie, o, widzicie to, tak słońce jak świeci fajnie. Słuchajcie, kontynuujemy, słuchajcie, zwiedzanie. To jest nasza wiata tutaj z lejkami. Właśnie, ciekawe, czy już ktoś coś wrzucił. Może coś będzie... Te skrzynki, kurczę, niewidzialne. Teraz się to no, płotek tropikalny i parę dyrtów. Okej, ale dobra, słuchajcie, idziemy na RTP. O, mamy tu czyjś domek. On będzie na pewno fajnie wyglądał w shaderach, bo wszystko fajnie wygląda na shaderach. Uhuhu, no ciekawie. Fajnie to światło bije, słuchajcie, z tych okien. Domek może nie jest jakiś przepiękny. Nie ma kuboidy. Okej. Można ograbić, jeśli coś jeszcze tu zostało, cokolwiek. Ale nie sądzę. No właśnie, mamy tu jakieś te... Nie ma nic nowego. O kurcze. Ło, kolejny domek. Może też do ograbienia. <laughs> No nie ma działki, ale nic tu nie znajdę na pewno raczej, no. Nie ma szans, żebym coś znalazł, bo to już chyba od dawna nie ma działki. Popatrzmy na widoki sobie. Mamy ładny most, pójdziemy nim. Słuchajcie, jak ładnie tu jest. Chociaż sobie nie powiedzieć, dżungla wygląda najlepiej na tych shaderach. Dobrze, akurat tutaj sobie te shadery zainstalowałem. O kurczę, góry mamy. O, by było kiepsko, ja bym tutaj umarł, o matko. Ja bym tu nie wrócił nawet. To było straszne. Bo przecież, bo back troszkę tu nie działa na tym 1.11. Ale fajne te się robią, widzicie? Na ekranie od światła. To jest świetne. Kurczę, ludzie. Proponujcie mi, napiszcie mi w komentarzach koniecznie, jakich jeszcze shaderów powinienem waszym zdaniem użyć. Jak są jakieś ładniejsze od tych, a pewnie są. To koniecznie, co mi tu piszą? Adam, no! Co? Coś tu jeszcze...
Tak, tak, nadal jestem. I nagrywam na shaderkach. Ło, słuchajcie, kopalnia. Kopalnia to jest coś na shaderach. Ło matko. Kopać tu w takim czymś kopać surowce, to po prostu świetne. O kurczę. Dodatkowo patrzcie, w ogóle mam Optifine'a. O. Co mnie klepie? Nie wiem, gdzie to coś jest. Ja nie widzę. Znaczy to coś, chyba to będzie jakiś szkielet, skoro strzela strzałami. No właśnie, jest szkielet. O kurczę, co tam się odpierniczyło? Chwila, czy jak rzucę jedną pochodnię, to czy ona mi tam oświetli ładnie? Słuchajcie, muszę się dowiedzieć. Oświetliła! O matko, ludzie, rzucona pochodnia oświetla. O kurczę. O nie! Nie! Moje złote wiertło! O kurczę, ludziska! Bek! Nie! O kurczę! Za dużo F1! O nie, jakie to było... Matko! 3, 8, 3, 0, 8. O kurczę! Napiszę MSG, pani Olinek. Pomożesz RTP. Szukamy tych koordynatów. To nie to, ale jak ładnie. Słuchajcie, dokończymy chyba zwiedzanie świata troszkę i zaraz będzie trzeba odcinek kończyć. Ale ta woda fajnie wygląda. Taka płytka i tak fajnie. Kurczę. Dobra, szukajmy koordynatów kolejnych. Jakiś tutaj. To będzie nie, to będzie nie to. Zdecydowanie nie. RTP! O, ten biom wygląda świetnie. Kurczę, zginąłem w jaskini. Coś takiego, co ja narobiłem? Weźmy kit. Jedzenie. Dlaczego nie odłożyłem tych itemów? No, ja głupi jestem, jak nie wiem, no. No matko. <clears throat> RTP. Nie, to nie to, na pewno to nie to. A teraz? Jest blisko, jest blisko. Słuchajcie, lecimy tam. Musi być, słuchajcie, 5, 9 i 4, 2. W tą stronę. Jest na minus, tak? Jest na minus, jest na minus. Czyli w tą stronę lecimy. Musimy się tam dostać, musimy to znaleźć z powrotem, słuchajcie. Więc zwiedzamy świat dalej. <laughs> Jaki cień fajny, o kurczę. <clears throat> Znajdziemy to miejsce, słuchajcie, zaraz znajdziemy. O matko, tak żem... O ja, co ja odpierniczyłem, no. Za dużo F1, za dużo tych wszystkich zachwytów, ochów i jachów i zapomniałem o najważniejszym, czyli o bezpieczeństwie. Tak walczyłem z tymi potworami, że normalnie w strach gadać, no. Dobra, szukajmy dalej tego miejsca. Niebawem się tam na pewno znajdziemy. Czy to rośnie serio? To powinno maleć.
Czyli w tą stronę muszę iść jednak. Ojej, spierniczył. No i co to ma być? Czy to serio jest woda? Czy to jest serio woda? A nie mam drewna! To jest złe. Dobrze, teraz idę. Dobrze, dobrze, dobrze idę. Okej. Zaraz dojdziemy tam, dojdziemy, damy radę. Damy radę tam dojść na pewno. Dobra. Dobrze, idziemy. Pyk. Dobra, idziemy dalej, dalej, dalej. No i jest woda. Kurczę. Ale to w sumie dobrze, że woda, bo się będzie szybciej płynęło, słuchajcie. Tylko jakbym znalazł jakieś drewno. Wiecie, set home, na przykład G. I nie, ukrywam koordynaty. Home. I weźmy sobie drewno. Drewno. Aha, duch kota. Pewnie kot ducha. Duchu, weź tego kota. To nie mój kot, ja z nim nic nie zrobię, on tu będzie siedział taki biedny. Więc weź go, weź go. Zbijemy drewno. Nawet kurczę, niszczenie drewna jest piękne. Ojeju, takiego pięknego Minecrafta to słuchajcie w życiu nie widziałem, bo słuchajcie, ja nigdy nie miałem styczności z żadnymi shaderami i tak dalej. <clears throat> Okej, ciach. Mamy łódkę, więc home to było G. Tak, więc płyniemy w tamtą stronę. Tak, w tamtą stronę. Dawać łódeczkę. I płyniemy tam. <clears throat> To będzie z pewnością bardzo ładnie wyglądać. Tak. Nawet zwykłe, słuchajcie, płynięcie wodą, płynięcie oceanem wygląda pięknie. To jest świetne po prostu. O matko. Tylko problem jest taki, że to miejsce... Ojej. Że to miejsce, te koordynaty to jest miejsce, gdzie ja się typnąłem na random TP. A nie wiadomo specjalnie, gdzie konkretnie ja zginąłem. Więc to też może być problem pewien. Gdzie jest moja łódź? Zniknęła. Cóż się poradzi. Idziemy dalej. <clears throat> Ale te shaderki są piękne. Słuchajcie, ja to z natury się tak zachwycam, jak widzę coś ładnego. Więc wybaczcie mi te zachwyty. Się kończy chyba ląd, więc trzeba ściąć więcej drewna <clears throat> i zrobić kolejną łódkę. Ach, jak nie to ładne.
Mniej więcej mamy te okolice, więc... Super, dobra, idziemy. 200 kratek, jeszcze 200 kratek. Dobra, tu mnie nie było, ale tam się tepnęliśmy na tamte koordynaty. O kurczę, kto tu mnie... Zginął ktoś tu, czy coś się stało złego? Coś tu takie jakiś grób? Czemu te tabliczki się trochę bagują, ale dobra. Idziemy dalej.
Okej, tu mnie nie było, ale dobra, 5900. Idziemy jeszcze, tu pewnie pod górkę podejdziemy, już za tym będą już te nasze koordynaty. 100 kratek nam zostało, 5901, dobra. Więc okej. Już prawie jesteśmy. To na pewno nie była ta jaskinia. I gdzie jest moja pochodnia? Nie ma pochodni? Zniknęła! O kurczę. Zgubiłem swoją pochodnię. No to chyba bardzo źle. <clears throat> Tu to będzie ta jaskinia chyba. Tak, to będzie ta jaskinia. Weźmy sobie pochodnię w łapę. <clears throat> Może lepiej na F1 nie chodźmy. Tu chyba nie wchodziliśmy. Ja nie mam pewności, czy to jest ta jaskinia, czy inna. Chociaż jakoś tam tak kojarzę, więc to może być ta jaskinia. A, znowu spadłem! A się tu zabiję, kurczę, na brzegu jaskini prędzej niż, kurczę, do tych itemów. Dobra, to była ta jaskinia, niewątpliwie. Okej, tu schodziliśmy tu na dół chyba. Tak mi się wydaje, set home G. Nie wiem czemu G, ale dobra, idziemy. Tak, tu szliśmy, w tą stronę szliśmy. Tak, pamiętam to miejsce. Tu chyba nie. Nie, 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 tu nie szliśmy. <clears throat> Oby tam były te itemy. Stąd przyszliśmy, tak. I teraz tu idziemy. Do góry to myśmy szli, czy nie? Raczej nie, tu nie. Więc nie. Zjedzmy coś. Idziemy dalej. Tu gdzieś, to mogło być tu. A, stój. To było tu. A nawet tak gdzieś, żebym zeskoczył nisko. Okej. Tu nie, bo tu nie wchodziłem. To jest ta jaskinia na 100%. Gdzie to? Tu gdzieś jakieś takie były, kurczę, żwiry śmieszne. O! I tu gdzieś... Tak, i to jest tu. To będzie tu. Gdzieś te okolice. MSG pani Olinek. Tepaj. Z pochodniami. TP accept. <clears throat> Gdzieś tu, kurczę, w tej jaskini to musi być. Aha, poszła po pochodnie pewnie. Dobra, to musi tu być. To musi tu być. Chcę swoje itemy odzyskać. Okej, po pochodnie. Jest, są itemy! Sio creeperze, nie próbuj mnie zabić! O Jezusiczku, Jezusiczku, nie! A! Ratunku, ratunku, ratunku! Set home G! Dobra. Mam to miejsce. Umarłem, ale mam tam home'a. Okej, home G. Okej. Mam itemki. To jeszcze nie wszystkie.
Tak, dobra. Dobra, i mam to, kurczę, jest, udało się to odzyskać, słuchajcie. Uff, uff, uff. Jest nasze złote wiertło, są ciuchy robocze, to co najważniejsze jest. Dobra, mam. Mam to. Słuchajcie, kończymy ten odcinek, on się przedłużył jak ja pierniczę, ale dobra. <clears throat> Przynajmniej się działo coś. Czy to jest opuszczona kopalnia? Znalazłem. Uff, jak dobrze się udało znaleźć. Dzięki pani Olinek za pomoc. Słuchajcie, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach drugiego sezonu Boso przez Minecrafta. Nie tylko drugiego sezonu Boso przez Minecrafta. No więc do zobaczenia. Pa!